Znajdujemy się na osiedlu Grabiszyn-Grabiszynek, na podwórku pomiędzy ulicami Ostrowskiego, Grabiszyńską, Fiołkową i Nasturcjową. To tutaj zakończyliśmy pierwszy etap rewitalizacji tego wnętrza. W ramach prac wykonaliśmy przede wszystkim prace związane z zagospodarowaniem wód opadowych. W ramach tego pod podwórkiem znajdują się ogromne zbiorniki, do których jest gromadzona woda opadowa, a następnie w trosce o zieleń, która istnieje na tym podwórku i będzie projektowana w następnym etapie, zbieramy deszczówkę, która będzie zasilała tę zieleń.
Największą wartością to jest to, że zrobiono odwodnienia, dlatego że tutaj zawsze były problemy z odpływem wody. No oczywiście chodniki, nawierzchnie, nie będzie się kurzyć, to fajnie.
W trosce o bezpieczeństwo mieszkańców drogi wyposażyliśmy w progi zwalniające, a dodatkowo rozpoczęliśmy też budowę oświetlenia na tym podwórku. Docelowo oświetlenie będzie gotowe w ramach drugiego etapu, który rozpocznie się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Mają być jeszcze inne rzeczy porobione oprócz tej nawierzchni, no i tych trawników i miejsc parkingowych. Także trzymam kciuki.
W ramach drugiego etapu wykonamy przede wszystkim górkę rekreacyjną, która zimą będzie służyła najmłodszym wrocławianom do jazdy na sankach, a latem chociażby do jazdy na rowerze. Będzie też boisko wielofunkcyjne, a także siłownia dla dzieci i dorosłych.
Dla nas mieszkańców to też jest wartość, dlatego że to podnosi niewątpliwie wartość naszych mieszkań. Dlatego że jeżeli jest fajne podwórko, miejsca parkingowe, to na pewno to jest dla nas z korzyścią.